Dzień dobry, mamy dzisiaj 15 września, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. W tym tygodniu rynek będzie żył kluczowym, wydaje się już kolejnym, do takiej narracji zresztą przywykliśmy, posiedzeniem Fedu. Najbliższe posiedzenie Fedu w środę 17 września, znaczy wtorek, środę, oczywiście w środę poznamy decyzję, komunikat i konferencję prasową następującą 30 minut później, konferencję prasową Jerome Powella. Szereg słabszych danych z amerykańskiego rynku pracy spowodował to, że rynek dyskontuje obecnie, że stopy procentowe amerykańskiego banku centralnego ulegną obniżeniu. Obecny zakres tych stóp to jest 425-450 bipsów. Mamy, bazując na kontraktach terminowych, na stopę procentową Fed notowaną na CME, to jest właśnie wykres z Chicago Mercantile Exchange, inwestorzy zakładają 94% szans na to, że stopy procentowe zostaną obniżone o 25 punktów bazowych. No mamy tutaj jakąś marginalną również, marginalne szanse na to, że stopy zostaną obniżone nieco niżej. Natomiast to, czego oczekuje rynek, to przede wszystkim zapowiedzi początku cyklu. Oczywiście będziemy pewnie w komunikacie dopatrywać się przede wszystkim chyba dwóch stwierdzeń. Jednych, czy wojna celna i taryfy, którą rozpoczął na początku roku Donald Trump, spowoduje faktycznie w projekcjach jakikolwiek wzrost inflacji. Natomiast druga rzecz będzie dotyczyła rynku pracy. No i o ile nie wybrzmi jakieś znaczące ryzyko inflacji w komunikatach Fedu, o tyle inwestorzy mogą oczekiwać tego, że obniżka stóp procentowych wpłynie pozytywnie zarówno na rynki, jak i oczywiście na realną gospodarkę. Natomiast z drugiej strony ten problem, przed którym stoi Fed, jest taki, że z jednej strony rynek pracy ewidentnie znajduje się pod presją.
i teoretycznie należałoby go pewnie zdaniem Fedu w jakiś sposób stymulować, ale z drugiej strony wzrost PKB, który jest napędzany wydatkami fiskalnymi, nie spowolnił, więc Fed tak naprawdę ma dwa cele. Jeden cel to stabilność pieniądza, czyli tutaj stabilna inflacja, a z drugiej strony wspieranie wzrostu gospodarczego. Dwa cele równoległe. A w tym wspieraniu wzrostu gospodarczego rynek pracy stanowi powiedzmy jeden z podceli. No i teraz teoretycznie ta obniżka stóp jest oczekiwana, można by powiedzieć, że przez rynek wręcz jest pewna, ale z drugiej strony no Fed ma ten problem, że dokonując takiej obniżki, no wspomógłby jeszcze większą spekulację na rynkach. I to jest coś, co na pewno jest takim trudnym orzechem do zgryzienia przez przedstawicieli Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. To, jak rynek oczywiście zareaguje na same posiedzenie Fed, jak zwykle może być dwojakie, natomiast mając na uwadze fakt, że zarówno indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych rosły, jak i rentowności na całej długości krzywej dochodowości spadały, to niewykluczone, że inwestorzy mocno dyskontują te obniżki, bo w tym roku już mamy dyskontowane 3 obniżki stóp procentowych i być może rynek zareaguje sprzedażą faktów na same wystąpienie i komunikat. Cały czas nastrój jest bardzo spekulacyjny na rynku, no ale ja już pokazywałem Państwu przez cały ten rok, jeszcze w ubiegłym roku, mnóstwo najróżniejszych miar pokazujących rekordy wszechczasów. Rekordy wszechczasów na wycenach wskaźnikowych, rekordy wszechczasów, jeśli chodzi o zaangażowanie gospodarstw domowych w akcje, rekordy wszechczasów, jeśli chodzi o spekulacje, czy to opcjami, czy lewarowanymi ETF-ami. I ten nastrój takiej gorączki wręcz i szukania zysków i obawy przed przegapieniem pociągu, no jeszcze bardziej potęguje to, co się dzieje na rynku akcyjnym. Ale najistotniejsza rzecz, która tą narrację wspiera, tak jak już zresztą mówiłem ostatnio, jest wiara w to, że sztuczna inteligencja będzie czymś przełomowym dla naszego życia, dla gospodarki, no i oczywiście dla wyników spółek giełdowych. Inwestorzy są wręcz przekonani, tutaj jeśli popatrzymy sobie na tą grafikę, że nic złego nam na rynku nie grozi.
No i co jest ciekawe, dzisiaj nawet przeglądając dla Państwa materiały, szukając jakichś ciekawych grafik, no próbowałem znaleźć grafiki dotyczące sezonowości. Otóż jest to taka rzecz dość oczywista. W Stanach Zjednoczonych jest tylko jeden miesiąc, który statystycznie częściej zamyka się na czerwono niż na zielono i jest to wrzesień. I pamiętam doskonale, gdy pokazywałem Państwu sezonowości dotyczące września w minionych latach, to wręcz byłem w stanie znaleźć zestawienie stóp zwrotu, takie uśrednione, dotyczące każdego dnia września i wręcz pojawiały się takie stwierdzenia, że ta negatywna cała sezonowość września rozgrywana jest od 20 września, no i jeszcze tam zahacza o początek października. I co jest ciekawe, dzisiaj w całych swoich feedach w serwisie informacyjnym X, które się u mnie nie zmieniły od kilku lat, nie znalazłem ani jednego wpisu dotyczącego tej sezonowości, a wręcz przeciwnie, znalazłem wpisy już mówiące o innej sezonowości, czyli mówiące o Santa Claus Rally, czyli o rajdzie Świętego Mikołaja. Był taki wpis jeden, który właśnie mówił, że no zbliża się sezonowość, czyli rajd Świętego Mikołaja i dodatkowo mamy jeszcze cięcia stóp, no i oczywiście sugestie, jak to może pozytywnie wpłynąć na rynek. Natomiast to, że w tych tweetach czy wpisach nie pojawiają się właśnie informacje dotyczące tej negatywnej wrześniowej sezonowości, a pojawiają się informacje dotyczące rajdu Świętego Mikołaja, no jest najlepszym właśnie zobrazowaniem tego, co tutaj Państwo widzą, jakie są oczekiwania rynku. Dla mnie najistotniejsze będzie to, jak zareaguje rynek zarówno na indeksach giełdowych, jak i na przede wszystkim chyba rentownościach na posiedzenie Fedu. W długiej perspektywie sytuację już Państwu przedstawiałem. Mamy pięcioletnie kliny kończące na amerykańskim rynku. Na indeksach S&P, Nasdaq 100, Nasdaq Composite, Dow Jones te formacje są analogiczne. W przypadku pierwszych trzech indeksów mamy testowanie górnego ramienia klina kończącego, czy też lekkie już jego nadbicie. W przypadku Dow Jonesa do tego ramienia jeszcze trochę brakuje. Jak popatrzymy sobie na układ krótkoterminowy, to z kolei mamy jeszcze małego klina kończącego na indeksie S&P. Pewnie podobną strukturę byśmy znaleźli na Dow Jonesie, natomiast na Nasdaqach było wybicie górą z formacji trójkąta. I tutaj ewidentnie i te kliny, i formacje trójkąta pokazują, że rynek dyskontuje zbliżającą się obniżkę. I potencjalnie dla mnie każda formacja trójkąta, która następuje po takim silnym wzroście, jest ostrzeżeniem, że to być może jest ostatnia struktura wzrostowa w tej rozpoczętej akurat w tym wypadku w kwietniu. Jeśli doszłoby do sprzedawania faktów, no to niewykluczone, że to byłby potencjał do tego, aby zbudować formację głowy z ramionami, czyli potencjalną formację odwrócenia trendu. Ale oczywiście być może będzie zupełnie inna reakcja na rynku, być może nie będzie sprzedawania faktów, a wręcz dopiero te wzrosty się rozpędzą. W długim terminie, tak jak już Państwu mówiłem, to są formacje sugerujące zbliżające się odwrócenie trendu i formacje klina zawsze ostrzegają nas przed zbliżającym się tąpnięciem. Tak samo jak wydłużone fale piąte. To jest niesamowite w przypadku rynku amerykańskiego, że te dwie formacje się zazębiły. Czyli mamy zarówno wydłużoną falę piątą, jak i formację klina kończącego. Natomiast nie mamy żadnych dowodów na razie na to, że ta formacja się zakończyła, więc tak jak mówiłem wcześniej, tu niewykluczone, że kolejne miesiące będziemy się poruszać wzdłuż tego górnego ograniczenia klina. Jeśli natomiast chodzi o rentowności amerykańskie, to proszę zobaczyć, tutaj nastąpiła dość silna przecena, cofnięcie i wylądowaliśmy na dolnym ograniczeniu formacji trójkąta. No i teraz, jeśli faktycznie rynek dyskontował zbliżającą się zmianę tutaj polityki monetarnej Fedu i nastąpiłoby sprzedawanie faktów, no to być może rozpocznie się ten ruch wzrostowy. Problem rentowności cały czas nie został zaadresowany, a potencjalnie struktura, którą Państwu tutaj pokazuję, jest bardzo dla realnej gospodarki niebezpieczna, bo jeśli faktycznie jest to sekwencja wzrostowa, po której mamy konsolidację, tutaj falę B w przypadku teorii fal Elliotta lub chorągiewkę w klasycznych metodach analizy technicznej, i jeśli po tej formacji wystąpiłaby tutaj oczywiście analogiczna struktura wzrostowa, bo na wykresie w skali logarytmicznej tego nigdy nie widać, no ale w arytmetycznej chodzi o to, że te struktury wzrostowe są sobie równe. Oczywiście logarytm tu też odkłada odpowiednio, jeśli chodzi o te zasięgi, natomiast nie jest to oczywiście tak dobrze widoczne. Jeśli ta struktura techniczna by się zrealizowała, no to to oznaczałoby być może w końcu zaadresowanie problemu długu, problemu deficytu, czyli czegoś, co wisi nad rynkiem tak naprawdę od wielu, wielu, wielu lat. Natomiast z drugiej strony, to też muszę Państwu powiedzieć, że odkąd zaczynałem kilkanaście lat temu pracę na rynku kapitałowym, to o tym problemie się już pisało i mówiło. Minęło kilkanaście lat, dalej o tym problemie się pisze i mówi.
Więc dla mnie tutaj, jako dla technika, sytuacja będzie dość prosta. Jeśli my faktycznie przybilibyśmy dołek fali C, no to wtedy rentowności powinny zachować się klasycznie, mogą schodzić do de facto celu inflacyjnego Fedu. To by oznaczało początek hossy na całej, na obligacjach tutaj, chciałem powiedzieć całej krzywej dochodowości, początek bessy na całej krzywej dochodowości, a jeśli chodzi o obligacje, to dla każdego tutaj terminu zapadalności mogłaby się rozpocząć hossa. Natomiast jeśli rentowności zaczęłyby rosnąć na komunikat Fedu lub zwłaszcza po posiedzeniu Fedu i doszłoby do wybicia górą, no to wtedy mogłoby to oznaczać zarówno falę wyprzedaży obligacji, jak i falę wyprzedaży akcji. Jeśli ten scenariusz by się zrealizował z tym ruchem wzrostowym, to tak naprawdę pojawia nam się chyba tylko jedna kategoria aktywów, które pozwoliłyby się inwestorom schować. Byłyby to fundusze pieniężne, czyli to, co odpowiada za krótki ogon krzywej dochodowości, bo nad krótkim ogonem krzywej dochodowości, czyli nad rentownością bonów skarbowych, czy tam dwuletnich obligacji skarbowych, nad tym Fed ma kontrolę, ma władzę. 30-latki amerykańskie również bardzo ciekawie wyglądają, bo tutaj po wybiciu górą z formacji trójkąta walor skorygował się do przełamanego ramienia trójkąta. Więc dla mnie to posiedzenie Fedu jest bardzo istotne z tego względu, że patrząc po strukturach technicznych, no tutaj dość prawdopodobne jest sprzedawanie faktów, zwłaszcza jeśli złożymy to z wrześniową sezonowością, która mówi, że mniej więcej od 20 września zaczyna się słabość na rynku. To by oznaczało, że po posiedzeniu Fed ta tak naprawdę chyba sezonowość mówi od 19, już nie pamiętam, czy to był 19 czy 21, ale to by oznaczało, że po posiedzeniu Fed de facto czwartek, piątek ta sezonowość mogłaby negatywnie zacząć wpływać na rynek potem przez kolejne, kolejne tygodnie. Więc z perspektywy długoterminowej niewykluczone, że to jest najważniejszy moment w tym roku, choć być może za tydzień będę mówił zupełnie inaczej, jeśli reakcja rynku miałaby w tego w żaden sposób nie potwierdzić. Natomiast wydaje mi się, że jedna taka rzecz jest tutaj też dość znamienna. Jeśli ta sezonowość w połączeniu ze sprzedawaniem faktów nie zadziałałoby i nie ściągnęłoby indeksów niżej, no to wydaje się, że do końca roku już nic nie powinno zagrozić amerykańskiej hossie, która powinna być wtedy po prostu dalej kontynuowana. Zresztą niewykluczone, że ta sezonowość to będzie tylko przerywnik, korekta, po której potencjalne wzrosty mogłyby powrócić na rynek.
Przechodząc do rynku walutowego, tutaj cały czas kontynuujemy rozważania oczywiście fedowskie. Tutaj znowu cały czas pytanie, jak zachowa się indeks dolara amerykańskiego, bo teoretycznie, jeśli amerykańskiej gospodarce nic nie grozi, jeśli nie grozi nic światowej gospodarce, no to obniżka stóp powinna w taki prosty, fundamentalny sposób wpłynąć na obniżenie wartości dolara amerykańskiego. Zawsze waluta danego kraju powinna się osłabiać wraz ze spadkiem stóp procentowych, no bo tutaj maleją wtedy możliwości carry trade'u na danej walucie, no i wtedy moglibyśmy zanurkować niżej, ale z drugiej strony technicznie indeks dolara jest w pięknym miejscu do rozpoczęcia rajdu i to nam się trochę wyklucza. No i fundamentalnie to mogłoby spowodować silne wzrosty amerykańskiej waluty, tylko i wyłącznie informacje o recesji i zbliżającym się ryzyku, czyli risk-offie, i wtedy moglibyśmy zobaczyć wzrost amerykańskiej waluty. No i ostatnie aktywo, tak idąc łańcuszkiem, które powinno zobaczyć ruchy pofedowskie, to jest <clears throat> złoto. No bo jeśli dolar amerykański zareaguje na posiedzenie Fed wyprzedażą i będzie jego wartość spadała, no to wtedy mianownik w tym pierwiastku, tak? Mianownik nam spada, no i rośnie wartość złota, no i znowu w taki prosty sposób matematyczny, tylko i wyłącznie za sprawą dolara, to złoto mogłoby rosnąć w stronę nawet 4000 dolarów. Jeśli natomiast rozpocząłby się risk-off i dolar by się umocnił, no to złoto wtedy powinno się jednak zdecydowanie osłabić. W przypadku złota tutaj też podkreślam, że budujemy największą bańkę w historii na tymże walorze, patrząc po choćby tym wskaźniku RSI i po wykupieniu tego waloru. No złoto jest ekstremalnie wykupione, buduje wydłużoną falę piątą, tak też zazwyczaj się dzieje na tym rynku. I też zbliżamy się do momentu zwrotnego. Natomiast patrząc na razie, mamy taką sytuację, że mamy skorelowane walory. Mocno rośnie nam rynek kryptowalut, mocno rośnie nam rynek akcji, mocno rośnie nam złoto. Wszystko razem. W przypadku, gdyby rentowności faktycznie okazały się problemem, nie będzie aktywa poza funduszami rynku pieniężnego, które pozwalałyby inwestorom się, że tak powiem, schować czy zabezpieczyć przed taką sytuacją na rynku. Specjalnie nie będę dzisiaj pokazywał innych walorów, nie chcę rozmydlać tego przekazu przed posiedzeniem Fedu, żeby zostawić tą spójność, bo to jest naprawdę bardzo ważne posiedzenie, patrząc na to, jak inwestorzy zareagują i co przeważy. Czy Optymizm i nadzieja związana z tym, że spadek stóp procentowych podkręci konsumpcję, pozwoli na choćby jakieś krótkoterminowe ożywienie w gospodarce, czy przeważy strach, że jednak słabnący rynek pracy w powiązaniu ze spadkiem stóp procentowych to oznaka nieuchronnie zbliżającej się recesji. Na dzisiaj w tygodniu na giełdach zagranicznych to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Słyszymy się za tydzień.